Kocha, kradnie, szpanuje? Cześć, tutaj Piotrek oraz jego sztuczny wąs, który za bardzo odbija światło i dlatego nie wystąpi w tym odcinku. P R L-owskich wspomnień czar, część druga. Tym razem zapraszam Was na recenzję filmu Najmro. Niby złodziejaszek, a jednak dżentelmen. Zdzisiek Najmrodzki to był fest gość. Niemal trzydzieści razy wymykał się organom ścigania. Kochał kraść i ośmieszać władzę, a jego perypetie z milicją śledziła cała Polska. Jesteście gotowi na lekki polski film z epoki? Najmro to czysta rozrywka. Kolejny raz w ciągu ostatnich tygodni, po zupie nic, nostalgicznie wspominamy czasy Polskiej Republiki Ludowej. U Kingi Dębskiej oglądaliśmy P R L powszedni, z komitetami kolejkowymi, walką o kartki i paluszkami w szklankach na czele. Najmro przedstawia nam P R L w wersji deluxe. Markowe ciuchy, przeciwsłoneczne okulary, peweksy do obrabowania i milicja do wykiwania. Film Mateusza Rakowicza nie jest nawet ruchomą pocztówką z lat osiemdziesiątych. To pełnoprawna historia obrazkowa w wersji kinowej, z wąsatym superbohaterem na miarę tamtych czasów. Zdjęcia często zwalniają do żółwiego tempa, zatrzymując bohaterów w iście komiksowych kadrach. Brakuje tylko ramek i dymków. Zack Snyder byłby dumny. Najmro jest jak słowiański Robin Hood, który zabiera bogatym i rozdaje, no, sobie oraz swojej ekipie, ale ma kodeks wartości i jest taką pozytywną szelmą. No i ma także niesamowity dar wymykania się z każdej opresji. Niektóre wyczyny Najmrodzkiego zdążyły obrosnąć legendą, jak chociażby zniknięcie ze spacerniaka w biały dzień, czy samodzielna defenestracja podczas rozprawy sądowej. Kilka brawurowych akcji polskiego króla ucieczek znalazło swoje odbicie w filmie i sekwencję tę ogląda się nie tylko z uśmiechem, ale i z niekłamanym podziwem. Tutaj z kolei dumny byłby Arsène Lupin. Najmro z wielu patowych sytuacji umie się wyłgać, ale gdy trzeba, to i przywalić potrafi. Jest szybki jak przeciąg, a milicja to przy nim nieporadni ślamazarze, którzy po prostu nie są zdolni dogonić gościa wyprzedzającego swoje czasy. Ale czasy się zmieniają i przychodzi w końcu pora na to, by milicję dosłownie przemalować na policję oraz ucywilizować P R L-owski Dziki Zachód, albo raczej Wschód. Nie zostanę chyba oskarżony o zdradzanie tajemnic tej produkcji, jeśli wspomnę o tym, że w Najmro transformacja ustrojowa pozostawia raczej gorzki smak. W Polsce Ludowej dyskoteki mieniły się wszystkimi kolorami tęczy. Z sufitu wsypał się brokat, a wszystkiemu towarzyszył soundtrack złożony z najlepszych rodzimych przebojów. Ojczyzna lat dziewięćdziesiątych jest pogrążona w mroku, otumaniona narkotykami i zatracona w techno. W tak ponurej rzeczywistości nawet super Zdzisiek może zaplątać się we własną pelerynę.
Na Najmro, tak na film, jak i na jego bohatera nie można się napatrzeć. Niemal wszystko zagrało tu idealnie, wszelki kadr został pieczołowicie przygotowany. Brak tu dłużyzn, a humor jest niewymuszony i autentyczny. Serio. Nareszcie ktoś odkrył, że bluzgi nie muszą puentować każdego zabawnego dialogu. No po prostu świetnie się ogląda polskie kino, które nie jest rozrywkowe tylko z nazwy. No to co? Zapuszczajcie wąsy i lećcie na seans. Lubicie filmy o takich cwaniaczkach? To dajcie lajka i może suba, dobra? Dzięki, cześć.